Wczoraj urodziny trenera. Ja wiem, że ty jesteś na obozie. Była przysłowiowa lampka szampana?
Nie było nic.
Nic nie było?
Woda, no, jak trening to trening i gdyby nie było treningu, to by pewnie lampka wina była, czy szampana. A tutaj no, Kuba był Chycki, Kuba napił się za mnie szampana. Także miła atmosfera, zjedliśmy kolację. Pierwsza impreza była w domu, tort, potem poszliśmy do restauracji, także no, niedziela przebiegła pomyślnie, no i co, odpoczynek i dzisiaj zaczynamy za godzinę trening.
Kuba pozwolił ci zjeść tort?
No nie jadłem torta, ale jakąś tam owocową sałatkę zjadłem i tam banan, ananas, takie coś mieszane było, więc nie jestem takim jakimś wielkim teraz już w wadze ciężkiej, że zjeść, po prostu mogę sobie odmówić i nie ma problemu.
Nie ma problemu. Ja właśnie od tego, Tomek, zaczynam, bo dzisiaj jest pierwszy tydzień. Pierwszy tydzień twojego obozu. Kuba Chycki jest tam już od początku. Wiadomo, że w osadzie to wszystko było, że tak powiem, przygotowane i podane. Jak sobie poradziliście z tymi technicznymi rzeczami, przede wszystkim jeśli chodzi na przykład o żywienie? Jak to wygląda, jeśli chodzi o żywienie?
Jest przyjaciel Gusa, który ma restaurację i on ma całe recipe, które nam szykuje obiad i kolację, siadanie sobie, tak stare zwane placki robię sobie sam. To nie jest problem dla mnie. To robię sam.
Masz kuchnię w tym apartamencie, który widzimy z tyłu?
Tak, tak, jest wszystko, także tu sobie właśnie zjadłem teraz siadanie, za chwilę idę do gymu. To sobie robię, a obiad i kolację nam przyłożą to, co Kuba tam zaserwował na przepisie, więc wszystko jest wyliczone i także jest żywienie perfekt.
Kiedy rozmawiałem wczoraj z Gusem, składając mu życzenia, on już wcześniej zresztą wspominał, że tak dobrze przygotowany na obóz jeszcze nie przyjechałeś, że ze tych wszystkich obozów, które ciebie znał, wiadomo, w tych poprzednich podczas walk Polski jeszcze nigdy Tomek Adamek tak dobrze przygotowany nie był.
No od jakiegoś czasu biegałem sobie, chodziłem na siłownię już ponad miesiąc przed walką, wiedziałem, coś tam się kroi, więc zacząłem sobie trenować. A po drugie, no też nie jestem leniuchem, nie lubię leniuchować w domu siedzieć, nic nie robić, więc... A po drugie wiedziałem, że coś tam się kroi, nawet nie będąc jeszcze pewny, biegałem sobie codziennie po 5, 4, 5 mil, także siłownia, walka z cieniem, także przygotowanie fizyczne jakieś mam i no i to widać właśnie teraz w gymie, że już zacząłem z grubej rury, Gus, a się nawet Gus cały poci, więc jest dobrze.
No właśnie, widziałem od razu, nie wiem, tego samego dnia, czy następnego dnia, Tomek, od razu były takie przebitki. Najpierw walka z cieniem, później takie tarcze z Gesem. No wszedłeś na maksa do tego stopnia, że Eddie Hearn Zapytał mnie, czy to są jakieś stare wideo. Pamiętasz, rozmawialiśmy, ja mówię, nie, nie, to nie są żadne stare wideo. Nie, nie, to musi być jakiś Tomek z jakichś obozów treningowych poprzednich. Ja mówię, nie, nie, to jest Tomek Adamek 8 godzin wcześniej. Jak ty się czujesz tam na Florydzie? Ja wiem, że ty lubisz upał w ogóle.
Znaczy oczywiście, no teraz siedzę w środku, no nie siedzę na balkonie, jest bardzo gorąco, więc muszę oszczędzać siły do gymu, a w gymie jest naprawdę gorąco. <laughs> Rozebrany cały czas trenuję i nawet Kuba Chycki pokazuje swoją muskulaturę w gymie, no bo nie jest w stanie wytrzymać w koszulce, no bo koszulkę by trzeba było przebierać co 10 minut, także to nie ma sensu, trenujemy rozebrani. No jest atmosfera dobra, no daj Boże zdrowia, no bo minął tydzień, jest wszystko dobrze, stało przed nami jeszcze te 6 tygodni ciężkiej pracy. No i co, lecimy do Chicago, walczymy, wygrywamy i wracamy do New Jersey.
Czy miałeś już rozmowy z Gusem na temat Millera, czy na razie po prostu robicie swoje, a pod konkretnego pięściarza zaczniecie przygotowania trochę później?
Nie, no od początku, no Gus cały czas ogląda Millera, jego słabe strony, mocne i wszystko tarcza, jest wszystko pod niego, to zawsze, to jest na każdym obozie jest tak samo, to nie jest tak, że nagle zmienia taktykę i robimy 2 tygodnie czy wszystko pod Millera. Nie, nie, od początku już wiemy, co robi, jak uderza takie ciosy, bije, na co mam uważać. No i właśnie tak by to wpaja ci w głowę te 8 tygodni ten cały. Nie da się zaskoczyć niczym i wygrać walkę.
O czym najczęściej wspomina Gus Curren, rozmawiając na temat Millera?
Znaczy on cały czas uważa, że nie mogę stanąć w miejscu, nie mogę stanąć prosto niego i iść na wymianę, tylko muszę zmieniać pozycję cały czas, muszę być lotny, czyli nie mogę być ciężki. Nogi muszą pracować, lewo w prawo, zmieniać pozycję i to będzie dla niego utrudnienie, no bo jest to duży facet i na pewno nie będzie mu to łatwe za mną biegać, więc muszę być lotny.
Na temat Miller jako taki powiedział, że nie wpuści żadnych, nie wpuści dziennikarzy, nie wpuści kamerzystów. On będzie przygotowywał się do tej walki w Nowym Jorku. Mówi, że wszystko będzie do zobaczenia, do oglądania dopiero na ringu w Chicago. Ty jakoś nie masz specjalnego problemu z tym, żeby od czasu do czasu wrzucić jakieś 5 czy 10 czy 20 sekund. No, nie masz z tym problemu.
Nie no, to jest technika, no przecież każdy wie, co walczę i tutaj co tu ukrywać. Rzeczywiście sparingów nigdy nie pokazujemy, bo sparingi to jest prywatna sprawa, to jest nauka, tego nikt nie pokazuje.
Wiadomo.
A takie techniki czy coś, no co to da, czy pokażę, czy nie pokażę. Znaczy, gdy pokażę, no kibice się tym bardziej interesują, no chcą przyjść do areny, chcą zobaczyć ten, a schowanie się to jest takie dla mnie jakoś, no nie wiem, niezrozumiałe, czy też nie wiem.
obawa, czy no, trudno mi tutaj gdybać. No, ja robię tak, jak robię, robię tak zawsze. Pokazywaliśmy, co można pokazywać. Nie ma z tym problemu, nie robię jakichś żadnych problemów czy utrudnień.
Tomek, mówisz na temat tej muskulatury tak wiele, jakbym cię poprosił, żebyś troszeczkę obniżył ten ekran, bo widzimy coraz więcej u góry. O, proszę Państwa, Tomasz Adamek. Proszę bardzo, 41 lat, według <laughs> książki narodzin. Ale
No ale pamiętaj, nie zapominaj, że Chycki mówił ciało 25.
no tak, oczywiście.
Takie są zużycia, także jeszcze mogę dobrze powalczyć.
Na pewno tak. Wracając jeszcze, wykorzystując ten moment, kiedy cię tutaj mamy, Tomek, dziękuję jeszcze raz. Wspomniałeś o sparingach. Tak w przybliżeniu, jakie są wasze plany na następne tygodnie przygotowań w Vero Beach?
No, ten tydzień i następny, no to ciężka fizyczna praca. Mówię, rano GS, za chwilę jadę do gymu. Po południu jest Chycki, czwarta godzina. Spotykamy się i też kolejny fizyczny trening z nim, to jest bardzo ciężki okres. Nawet czasami po południu jest drzemka. Choć nie aż tak jak było poprzednio, czyli jestem dobrze, dobrze przygotowany, to nie jest tak jak było tam w Polsce. Ale jest odpoczynek pomiędzy treningami krótki, no bo jest ta temperatura tutaj jednak. Ktoś jak nigdy nie był w Ameryce, w gymie, na Florydzie, to tego nigdy nie zrozumie i nawet Chycki mówi, no i Tomku, no tu jest strasznie gorąco.
Na Florydzie.
No bo
Wilgotno.
on mnie rozgrzewa i się poci i leje się z niego woda. Mówi, Kuba, to ty trenujesz, ja trenuję.
No tak.
Jest ta temperatura. Ja wiedziałem, gdzie ja jadę i do czego, no ale no to trzeba to by tylko, mówię, najważniejsze w zdrowiu, no jakieś kontuzje, żeby nie było, no i robota, no szósty się zbliża tuż, tuż, tydzień po tygodniu, drugi tydzień zaczynamy i oby Pan Bóg dał zdrowia na te kolejne tygodnie, by w ringu błyszczeć 6 października.
Plany dotyczące sparring partnerów. Gus mówił, no, że nie jest łatwo znaleźć pięściarzy wzrostu Jarrella Millera, którzy walczą w podobny sposób. On sam mówi o sobie, że on walczy jak junior ciężki. Ja nie do końca mi się zgodził, no ale wiem, o co mu chodzi. No, w miarę szybki na nogach, szybkie ręce to na pewno. Jak kwestia sparingów, kiedy zamierzacie zaczynać i co o tym wiesz na tę chwilę, co możesz powiedzieć?
Znaczy z tego, co tam jeden jakiś sparring partner przyjedzie, za 2 tygodnie zaczynamy, to pierwszy tydzień, a potem ma przyjechać dwóch. Nazwisk dokładnie tu nie chcę strzelać, no
Okej, nie będziemy podawać.
to są to dwa nazwiska na 3 tygodnie przyjadą, także 4 tygodnie mam sparingów.
No i oby tylko to przetrwać szczęśliwie, mówię, najważniejsze w zdrowiu, no bo to jest sport i temperatura wielka, by jakiejś kontuzji nie złapać. No i mówię, do roboty, no. Gong 6 października, robota.
Ja wrócę do tej temperatury, bo wielu kibiców mi się pyta, jak to jest możliwe, że Tomek Adamek, góral, człowiek, który no, trochę śniegu w życiu widział, no, on lubi taką pogodę na Florydzie. Jak to jest możliwe, Tomek?
Znaczy lubię, no, wolę trenować w warunkach takich niż w zimnie, tak, no bo zimy, jestem facet z Gilowic, gdzie 6 miesięcy jest zimno, ja wolę ciepło. No gdy jest za ciepło, też jest ciężko, ale wolę to za ciepło niż trenować w zimnych warunkach, no bo wiadomo, tej kontuzję szybciej złapać i tak dalej. Także no są warunki jakie są. Najważniejsze, by być szczupły i szybki. No tutaj troszeczkę już straciłem, chyba z 5 funtów straciłem albo 6. Także waga się już mam 220.
To ile ty teraz, Tomek, masz? O nie wiem, 101 kg?
No ja myślę, że ważyłem w sobotę po treningu, ważyłem 220 funtów, także pewnie ta waga jeszcze troszeczkę zejdzie, no ale
Cruiserweight Tomasz Adamek, wielki powrót.
no, ja myślę, że 200 pewnie na walce 216, 17 będzie, no bo podtrzymuję oczywiście Kuba, odżywki pijemy dużo wody, no bo niestety no ja potrafię wypić 2 galony wody na treningu, jest tak gorąco, że trzeba uzupełnić, bo się człowiek może odwodnić. No i są warunki jakie są, ale najważniejsze, żeby tylko mówię, zdrowiu i robota.
Ostatnie pytanie. Typ na walkę Deontay Wilder, Tyson Fury. Nie uważasz, że za wcześnie dla Tysona Fury? Uważasz, że w porządku? Uważasz, że pieniądze się zgadzają? Bo słyszę, że tam jest ponad 12 milionów dla każdego z nich. Jak oceniasz tą walkę?
Oczywiście, że to ja nie myślę, że to będzie trudna walka dla Wildera. No jest to zawodnik dobry, jest mistrzem świata. Zawodnikiem jest szybkim, też sparowałem przecież nim. Także myślę, że Fury nie dojdzie tak. Miał walkę życia z Kliczko, też Kliczko wtedy nie był. Nie miał dnia wtedy, bo też to było widać, nie był sobą, no ale mówię, no niech walczy i życzę im świetnej walki, no i niech wygra lepszy. No dla mnie faworytem jest zdecydowanym Wilder. No i to jest moja opinia.
Dziękuję bardzo, Tomek. Dziękujemy bardzo. Tuż przed treningiem Tomasz Adamek. Tomek, zdrowia przede wszystkim, bo to najważniejsze. Do następnego razu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, trzymaj się.
Trzymaj się.